O. Przyrost stworzeń zmniejszony. Pięknie. Możemy sobie wybudować to. I tak to nic nie da. No, o, ruszyłaś. To ja też ruszam. Ale gdzie ty leziesz? Czy tak będzie szybciej? Idziesz mi fort przejąć? Ta, fort mi idziesz przejąć. I za murami będziesz się chować. To już odwiedzałem. No to idziemy do ciebie. No dobra, trudno. To się będziesz chować. O, super.
Matka Namtaru została prawie uleczona. Wszystkie jej wspomnienia zostały przywrócone.
O co mam jeszcze walczyć?
Skażenie pustki przybrało kształt. Klątwa Sandro jest teraz widoczna. Musisz pokonać wyrwy i zapieczętować wspomnienia. A matka Namtaru będzie znów jednością.
No, potężny widzę portal się otworzył. <clears throat> No. Ja bym jeszcze sobie tutaj pochodził. Może będą jeszcze jakieś jednostki, które będę mógł przygarnąć. Ale myślę, że z takim stanem pójdziemy tam. Tam pewnie jakaś walka z bossem będzie. Czy tam będzie Sandro? Tu zbierz jeszcze.
Chcę zobaczyć najpierw, czy ja się tu mogę tepnąć. Raczej nie, bo to nie należy do mnie. Kogo ja tu mogę werbować? Bo jak żywiołaki ciemności, to lipa. Ale jakby były tam bezimienni, to już spoko. Co to? Tych jednostek tu nie ma, czy o co chodzi? Jakby nie mogę z nimi walczyć. No dobra. Tu chciałem iść. Ty możesz jeszcze się tutaj teleportować. Ta, ilu was jest? <clears throat> O, widzicie? Opłacało się. Zawsze to większe obrażenie będziemy zadawać. Wiecie co, rozegram sobie to. Trochę mi ich szkoda. Albo schowam i dam sobie te. W porządku, to teraz zrobimy tak. Wszyscy? Nie, ale git. O, ktoś tutaj turę stracił. Podlecimy sobie tymi. Dobra. A wy się nie przyłączycie. Zresztą jesteście nieulepszeni, to i tak nie miałbym miejsca.
A, ciemności jednak. No to lipa. No co? To idziemy chyba tu. Jeszcze tylko Ludmiła zbierze wojska. Poczekam jeszcze, aż ten tydzień się skończy. I pójdziemy sobie Ludmiłą. Znaczy mówię, znaczy jeszcze tylko żywiołaki chcę kupić i też idziemy tu. Tutaj raczej chyba już nie chcę walczyć. Zabieramy jednostki. Tak. No i tak. I chyba idziemy walczyć.
Jestem dziewicą. Moje przeznaczenie zostało wplecione w tkaninę świata.
Jestem matką. Narodziłam się na nowo.
Jestem staruchą. Umarłam tysiącem śmierci i zawsze powracam.
Jestem całością. Jestem potrójnym obliczem Aszy. Jestem pajęczą królową. Moje wspomnienia stanowią całość. Pustka. Najczarniejszy mrok. Wspomnienia, które przepadły i zostały utracone. Władca pustki nadciąga.
Dlaczego mi się sprzeciwiasz, Vayne? Smocze stworzenie jest więzieniem. I wszyscy zostaliśmy do niego wtrąceni.
Co to jest?
Niech smoki zostaną pochłonięte i powrócą do nicości. Będziemy wolni, wszyscy wolni, mogący napisać własną historię i zbudować własne światy. Odrzućcie wasze bóstwa! Przyjmijcie pustkę.
Choroba władcy zaświatów przybrała kształt. Zniszcz tę ohydę, żniwiarzu, i zmaż tę najwyższą obrazę. Co można zapomnieć, można także zapamiętać.
Ja nie mam aniołów. Ani Kirina. Właśnie, zapomniałem o Kirinie. No dobra, wait. Czemu ja nie mam... Aha, dobra, bo ja... To po co ja robiłem te wojska całe? Ale dobra, mam więcej tych. No to w porządku, no to co, lecimy na to coś, nie? Posiłki, teraz tak, kogo byśmy sobie chcieli przywołać więcej? Anioł? Nie, smoki te biją najwięcej, więc ich sobie przywołamy. Jeszcze, żeby biły jeszcze więcej. Co to jest? Wcielenie pustki. Czy to jest Sandro teraz? Nie wiem. Aha, okej. Ja pamiętam, czekajcie, gdzie jest... O właśnie, czyli będą jakieś kregi, ale on miał chyba jakąś zdolność, że się miał powalone leczenie. Przez co ta walka to pamiętam chyba długo zawsze trwała. Nie zdziwię się, jak cała walka wyjdzie mi zaraz jako jeden odcinek. Tylko czy to jest to? Albo nie? Dobra, nie wiem, idziemy. Pierwszy atak będzie anulowany, tak jakby, więc trzeba mieć to na uwadze, więc na pewno nie będę chciał smokami wyprowadzać pierwszego ataku, no bo szkoda. A to kaczką mogę zaatakować w sumie. A najlepiej na początku w ogóle bohaterem.
Zresztą tkaczka tylko jako jedyna będzie w stanie go zaatakować w tej turze. A jednak... Aha! Bo pierwszy atak nie zadał, ale zadało obrażenie to. Spoko. Co to było? Co tu się dzieje? Wrota pustki? Tak, bohaterem sobie zaatakuję. O właśnie, i teraz możemy zaatakować smokiem. Dobra. Na to też trzeba chyba uważać. Teraz nie wiem, czy nie było tak, że jak zaatakuje, to jeszcze ten dostanie obrażenia. A nie, dobra. Tu trzeba to zniszczyć. No i git. O, i masz dodatkowy atak. Ta, widmowe smoki teraz oberwą. No dobra, zaatakujmy to. O właśnie, zróbmy tak. No nic, trzeba to po prostu bić. A zapomniałem o tej zdolności. Spoko, ale to jest dobrze, że pamiętam, żeby jeszcze to użyć. Tylko szkoda, że ja to zaklęcie zużyłem. Zużyłem. To zadziała na to? A on się nie leczy. Znowu zapomniałem o tym, nie? Regeneracja masowa. O, i jeszcze jeden atak.
No dobra, no na razie tak to wygląda, że będziemy się tak obijać nawzajem. Oj, tu jest ta wyrwa, to trzeba uciekać. Dobra, teraz żeby nie zrobić tego... Jaki to ma zasięg w ogóle? W odległości dwóch pól, czyli... Czyli dobra, nie mogę tak zaatakować. To zróbmy najpierw tak. Nie, tu jest też ta wyrwa. Nie zauważyłem. Dobra, trudno. Tu chyba Feniksy nie oberwą, tylko te Kiry no, oberwie. Dobra, a wszystkim tutaj bonusy nagle wskakują. O, znikła wyrwa, spoko. Tak. I teraz to. Feniksy zawsze mogą się jeszcze wskrzesić. Wy też możecie, ale za dużo się nie wskrzesicie. Dobra, zaraz pewnie jakaś tam faza mu się odpali. Jeszcze nie. Oto spoko. Dałbym jeszcze to. O, i se odpalił właśnie. Teraz to będzie wyglądać tak, że ty za dużo nie będziesz biła. A on będzie się leczył tam bardzo dużo. Ale trzeba go obijać po prostu. No, za dużo nie uderzysz. O. Prawie że nic, bym powiedział.
No właśnie. Trochę się wyleczył. Regenerację masową dajmy sobie. Nie! Dobra, dostał tam jakimś drugim obrażeniem. O, ale jest dodatkowy atak w nagrodę. No nic, i tak to wygląda właśnie. Trzeba go po prostu bić i tyle. Jeszcze mogę wskrzesić sobie, to sobie wskrzesimy. A tam aniołami już wolę atakować niż wskrzeszać. Dobra, ale chyba mu więcej ogólnie zadałem niż on się wyleczył. Tylko teraz pamiętać, żeby zrobić tak. Tu jest ta wyrwa. Tego tak nie widać. Tu. A smoki chyba nie będą obrywać. To ma chyba jakąś właśnie 8%. Wiem, że to ma jakiś, w sensie ten cały krąg, on ma jakiś krąg pustki. On przez 5 tur właśnie działa. A potem dwie tury trzeba odczekać. A wyrwa powstała znowu. Leć tu. Dobra, zrobię to, żeby się wskrzesić. No i atakujemy dalej. Tam wiem, że jest ta wyrwa, no ale... No niestety on się teraz więcej leczy niż ja go biję. O, ale skończyło się, dobra, no to teraz trzeba mu wpakować jak najwięcej. Nie masz już tych strzał takich fajnych.
No nie, znowu se to odpalił. To. No i lecimy po prostu i tyle. To. To. I on się 20 koła wyleczy. Co to było, ty? Zaraz Kiriny stracę w ogóle. Dobra, zróbmy tak. Zaatakuj, ale ciebie cofię tu i tu chyba będziesz w bezpiecznym miejscu. Tak mi się wydaje. No nic, atak, atak i atak. A jakbym tkaczkami w ogóle podszedł zamiast z dystansu? Tylko że ja mogę miejsca nie mieć wokół, ale myślę, żeby więcej biła wtedy. I raczej byśmy sobie wtedy łatwiej poradzili. Mogłem wcześniej o tym pomyśleć. Dajmy to. I tak, zaatakuj i ty się cofniesz. Ale dobrze. Tu jeszcze mogę sobie wskrzesić smoki. O, właśnie. No i ty się znowu wyleczysz, ale... O, padłeś. No i spoczko.
Matka Namtaru przebywa teraz zarówno w świecie duchów, jak i w Heresh. Jest prawdziwą boginią.
A ty jesteś jej prawowitą hierofantką, Anastazjo. Cieszę się, że Ludmiła została twoją prawą ręką. Boję się, że nadchodzące lata będą czasem próby dla pajęczego kultu.
Tobie zawdzięczam nową pozycję, lordzie Vayne.
Czas się pożegnać, Anastazjo. Ludmiło. Chyba że potrzebujecie kolejnej przysługi.
Jestem pewna, że znajdziemy jedno czy dwa zadania dla żniwiarza dusz.
Obawiam się, że nie możemy dłużej zatrzymywać żniwiarza. Musi polować na władcę zaświatów. Pokonanie Sandra na pewno nie zatrzyma tego, co zaczął.
Powrócę do kampanii Żelaznych Wichrów. Zdają się mieć talent do wpadania na mówców zaświatów.
Będzie nam ciebie brakowało, lordzie Vayne.
A mi będzie brakować was. Ale teraz przynajmniej pamiętam dlaczego.
To był ciekawy eksperyment, pełen przydatnej wiedzy. Przyjemna próba przed premierowym przedstawieniem. Drugi raz nie popełnię tych samych błędów. Skoro jestem tak blisko wymazania wcielenia matki smoków, to same smoki też nie mogą leżeć poza moim zasięgiem.
No i dobra, w końcu zakończyliśmy tak naprawdę wszystkie kampanie. Koniec gry. I czy to jest tak naprawdę koniec serii? Wydaje mi się, że nie, ponieważ chciałbym jeszcze nagrać scenariusze. Są 4. Aczkolwiek scenariusze w tej części, one nie są aż tak mocno rozbudowane jak w piątej. W sensie ta fabuła jest tutaj dużo bardziej znikoma niż w piątce. Ale możemy zrobić, myślę. I potem po zrobieniu tych scenariuszy już oficjalnie mogę zakończyć serię z Heroesów 6. No i co? I tyle. To co? Widzimy się jeszcze w następnym odcinku. Na razie.